Witajcie! Dziś zabierzemy Was na czeską stronę Gór Orlickich, na Suchy Vrch i twierdzę Bouda. Wycieczkę rozpoczynamy z Przełęczy Czerwonowockiej. Na sam szczyt teoretycznie można dojechać drogą asfaltową, ale my lubimy inne atrakcje. Już na samym początku czeka nas krótkie, ale dość strome podejście szlakiem pieszym. Szczyt jest płaski i dość wybitny na tle otoczenia, jest więc dobrym miejscem na umieszczenie przekaźnika, a nawet dwóch. A okoliczne skałki pozwalają na obserwację krajobrazów. Wreszcie dochodzimy do zbudowanej w latach 1926-27 Kramarowej chaty i połączonej z nią wieży widokowej. Początkowo pełniła ona funkcję wieży ciśnień. Dopiero w latach późniejszych została przebudowana. W pierwszych latach funkcjonowania dość często zmieniała właścicieli i wygląd. W marcu 1939 roku obiekt przejęło wojsko III Rzeszy i adoptowało na bazę rehabilitacyjną dla rannych żołnierzy Luftwaffe. Po wojnie dalej pełniła funkcję obiektu wojskowego Czechosłowacji aż do lat 60., kiedy to wróciła do niej turystyka.
Po drobnym posiłku i odpoczynku udajemy się w stronę grupy warownej Bouda. Jest to największa część systemu fortyfikacji, zwanej potocznie betonową granicą. Miały one na celu ochronę granicy z Niemcami. Jak wiemy z historii, Czechosłowacja poddała się bez walki, tak więc umocnienia nigdy nie zostały wykorzystane zgodnie ze swoim celem. W głównym budynku znajduje się muzeum, które oferuje wiele możliwych tras zwiedzania podziemi, od półgodzinnej nawet do pięciogodzinnej dla maniaków militariów. My jednak omijamy te oficjalne atrakcje i udajemy się do lasu w poszukiwaniu ukrytych bunkrów. Jeden z ciekawszych egzemplarzy leżał na boku. To skutek niemieckich prób artyleryjskich mających na celu sprawdzić wytrzymałość konstrukcji. Tutaj przeprowadzona detonacja była tak mocna, że wyrwała z podłoża obiekt o wadze 6,5 tysiąca ton. Innym zwiedzanym przez nas obiektem był samodzielny ciężki schron piechoty. Załogę stanowiło aż 27 żołnierzy. Wyposażony był w dwie kopuły pancerne zezłomowane po wojnie oraz dwie izby strzeleckie po 6 karabinów obie.
Jednak najfajniejszym elementem tego schronu była możliwość wejścia na górę, gdzie można było urządzić odpoczynek. Udało się także odbyć krótką gierkę wojenną. Pokaż, Elunia, gdzie idziemy?
My idziemy tam, na ten duży, biały, okrągły talerz. Wejdziemy na samą górę. Ta wieża jest widokowa i pooglądamy sobie świat z wysoka. Ale zanim tam dojdziemy, mielibyśmy tu piękne widoki, tylko akurat troszeczkę drzewka nam zasłaniają. Nie szkodzi, można sobie wyobrazić. Mamy pasmo. Czego mamy pasmo?
Górskie.
<laughs> A pasmo górskie mamy. <laughs>